Halo, halo, cześć wszystkim. Na razie jeszcze podziwiamy piękną, słoneczną pogodę, która występuje w wielu miejscach w Polsce. Jest ona zasługą wyżu Jens, który się znajduje teraz w jego centrum nad Szwecją. Ten wyż powoli umacnia się i przesuwa się w kierunku Polski. Ja już chyba przyłączę na siebie. Halo, halo, witam wszystkich. Dziś z samochodu sobie tylko jeszcze ustawię, żeby było lepiej. Witam, witam. Pokrótce jak wygląda sytuacja, już tutaj na wstępie powiedziałem. Mamy wyż Jens. Ten wyż będzie przemieszczał się przez Bałtyk w kierunku Polski. On będzie od północy powoli przesuwał się na południe Europy. W dniu jutrzejszym będzie przemieszczał się przez Polskę. To ciśnienie wzrośnie do 1028-1029 hektopaskali. Co niektórzy bardziej wrażliwi będą skarżyli się na bóle głowy bądź na jakieś gorsze samopoczucie. Następnie ten ośrodek będzie dalej przemieszczał się na południe poprzez Słowację, Węgry. Także już w czwartek będzie znajdował się w okolicach granicy węgiersko-chorwackiej, gdzieś tam w tamtych miejscach. Z racji ułożenia tego wyżu oraz niży, które będą sąsiadowały po jednej, tam po drugiej stronie, otworzy się taka autostrada. Nastąpi napływ gorących mas powietrza z nad północnej Afryki. Szczególnie odczują to kraje Europy Zachodniej, również Niemcy. Tam temperatury będą szybowały powyżej 30 stopni Celsjusza. W Polsce będzie troszkę chłodniej, bo ten napływ tego gorącego powietrza, on będzie tak do Polski od zachodu powoli się przemieszczał, więc najcieplej będzie w województwie lubuskim, dolnośląskim. Tam w czwartek temperatury wzrosną do 28 stopni Celsjusza, lokalnie mogą do 30 stopni Celsjusza wzrosnąć.
Nocami na zachodzie będzie bardzo ciepło, 18 stopni Celsjusza, na wschodzie chłodniej, 10-12 stopni Celsjusza. No i mamy potem piątek. W piątek znów się zrobi bardzo ciepło, szczególnie w Polsce zachodniej i w Polsce centralnej, a po południu nastąpi to wypieranie tych mas powietrza poprzez zdecydowanie chłodniejsze powietrze będzie przemieszczał się niż, którego, znaczy zatokę, z której on się narodzi, widać już będzie prawdopodobnie we wtorek. I jeżeli ta zatoka pojawi się w tym miejscu, w którym widzą modele, no to będziemy mieli punkt zaczepienia, będziemy wiedzieć, który scenariusz pogodowy się sprawdzi. Ja jeszcze o tych scenariuszach nie pisałem, bo te scenariusze są dwa bądź trzy. Ja na spokojnie dzisiaj usiądę i to po prostu napiszę, bo też nie chcę rzucać słów na wiatr. Jest jeszcze kilka dni do tej soboty, do tego piątku, do tej soboty. Czyli tak, dziś w nocy przymrozki na wschodzie i lokalnie w centrum. Trochę pewnie przerwało, bo tu jest takie miejsce, gdzie prawie nie ma zasięgu. Czyli tak, jutro przymrozki, noc ze środy na czwartek również przymrozki możliwe na wschodzie Polski. Potem napływ gorących mas powietrza w czwartek, w piątek i w piątek wypieranie tych mas powietrza oraz w sobotę, więc burze mogą być to gwałtowne burze, również będą występować w nocy, przemieszczać się będą z zachodu na wschód. Tyle na razie powiem, muszę dokładniej przeanalizować modele. Zatem w tym momencie kończę, kolejny daily wykonany i cóż, widzimy się jutro również na takim krótkim live'ie. Pozdrawiam Was i pozdrawiam widzów YouTube'a, którzy też będą oglądać ten materiał. Trzymajcie się, cześć.